Hejka, witajcie na Ama Zone Box. Pokażę Wam dzisiaj taki suplement Eliminacid. Eliminacid na utrzymanie równowagi kwasowo-zasadowej. No to powiedzmy, że coś na utrzymanie dobrej przemiany materii. Jak jest równowaga kwasowa, no to się wszystko dobrze trawi, nie macie zgagi, nie drze Was tam, albo po prostu to, co spożywacie, jest lepiej rozkładane, lepiej się asymiluje i no ta przemiana wtedy fajnie działa, co może wpływać korzystnie na bycie fit. Nie musi, ale powiedzmy, że może. Sprawdźmy. 30 tabletek. Zobaczmy, co tu jest. No troszkę tego jest. Róża stolistna, zielona herbata, mniszek lekarski, zdrowo, witaminka E, tiamina, ryboflawina, witamina B, no sporo tych witamin, kwas foliowy, 130% ładnie, żelazo, cynk i jod, więc sporo różnych związków. Ma pomagać na zdrowe włosy, masę ciała, kości, chrząstki, zmęczenie, znużenie, poziom cholesterolu, prawidłową funkcję serca, żołądka, wątroby. Trochę tego sporo, no jak coś do wszystkiego, to wiemy, że może być do niczego, ale powiedzmy, że no to, co tu jest tak zawarte, plus witaminki, zielona herbata, no na tę przemianę mogłaby gdzieś to wpływać. Zobaczymy, co jest w środku. Otwórz tutaj. Otwieramy. Ciach. Ja sobie jedną zjadłem, żeby sprawdzić. Zobaczymy, jaki wygląd jest. Tak wyglądają z bliska. Niebieskie, to jak niebieska tabletka, czyli jak na moc. Ale to akurat jest na co innego, chociaż no, może wpływać, jak jest więcej siły, to też jest fajnie. Więc tak wyglądają te tableteczki. Wyciśniemy jedną, pokażę Wam z bliska. Eliminacid. Producent jest Aflofarm. Suplement diety. Sprawdźmy. Ciach. Jak to wygląda. Taka UFO niebieska tableteczka. Coś jak tic-tac, nawet delikatnie mniejsza. O, zobaczymy to, czy uchwycę z bliska. Coś takiego. Można próbować i zobaczyć, co z tego wyjdzie. To tyle. Próbujcie na zdrówko. Hej.